Co my tu mamy? Co tu się dzieje? sześć, jeden, osiem, sześćset osiemnaście. Rezerwat Helesiowa Jama. Kielce mają bodajże osiem rezerwatów w granicach miasta, a poza granicami kolejne rezerwaty. No takie geologiczno-historyczne i między innymi Helesiowa Jama. Spadła chmura do tego rezerwatu i ciekawe, jak ona się stąd wydostanie. Może po prostu skończy w Helesiowej Jamie, najdłuższej jaskini poza Tatrami w Polsce. trzy i osiem dziesiątych kilometra korytarzy w tej jaskini. A to nie jedna, bo jest Jaworznicka, jest Pajęcza, jest tych jaskiń tutaj e, co najmniej kilka. I ja sobie tam zejdę zobaczyć e, chociaż wejście, ponieważ one są pono zamknięte. Rezerwat obejmuje dwadzieścia cztery hektary niegdysiejszego kamieniołomu. Tam jeszcze słychać e, wydobywanie wapieni i widać jakby fabrykę kruszywa, a tutaj jest rezerwat. Od dziewięćdziesiątego siódmego roku to miejsce jest chronione. No i zawdzięcza swoją nazwę profesorowi, który przyczynił się najbardziej do utworzenia tego rezerwatu i do zbadania tych jaskiń, a miał on ksywkę Heleś. Stąd nazwa. Wapienie dewońskie, ułożone ślicznymi warstwami, widać je pięknie, a nad, a nad nimi piaskowce triasowe. No i to byłaby ta geologia tego rezerwatu. Dalej to już jaskinie. Widzę taką ścieżkę, która by sprowadzała na dno tego rezerwatu. Spróbuję się tam dostać. To tyle.